Cześć! Słuchawki Bluetooth zyskują coraz większą popularność nie tylko w Polsce, ale też i na całym świecie. Rynek od jakiegoś czasu jest niemalże zalewany coraz to nowszymi urządzeniami. Jak to jest jednak z ich jakością? Jakie kodeki audio Bluetooth są najlepsze, aby uzyskać jak najlepszą jakość dźwięku? Czy za takie słuchawki trzeba zapłacić krocie? Czy Twój smartfon będzie w pełni kompatybilny z słuchawkami, które właśnie kupiłeś? Na te wszystkie pytania i wiele, wiele innych postaram się odpowiedzieć właśnie w tym odcinku. Zapraszam. Jak wiadomo, audiofile raczej bronią się rękoma i nogami przed słuchawkami Bluetooth, krytykując ich jakość dźwięku oraz opóźnienia, a także potrzebę ładowania i tak dalej. Zwolennicy technologii Bluetooth podkreślają głównie wygodę ich użytkowania, bo nie trzeba martwić się o kable, które naprawdę potrafią się plątać niemiłosiernie. Przy wyborze słuchawek dla siebie musimy pamiętać też o urządzeniu takim jak na przykład smartfon, na którym będziemy odtwarzać muzykę. A to jeszcze nie wszystko, bo smartfon ten powinien być kompatybilny, jeśli chodzi o kodeki audio z naszymi słuchawkami, aby móc wykorzystać możliwości naszych nowo zakupionych słuchawek w pełni. Może się więc okazać, że nasze nowe słuchawki o wysokiej jakości dźwięku z najnowszym kodekiem audio kupione za prawie 1000 zł będą grały tak samo jak te za mniej niż stówkę na naszym smartfonie. Musimy więc stworzyć bardzo dobraną parę, aby cieszyć się jak najlepszą jakością dźwięku. Jeśli macie już smartfon, a dokupujecie słuchawki do niego, to warto wejść na stronę Bluetooth Check i tam sprawdzić, jakie kodeki audio Bluetooth obsługuje wasz smartfon. Link do tej strony będzie w opisie pod filmem. Powiedzmy, że kupiliście sobie Samsunga S20 i poszukujecie słuchawek do niego. Klikamy i sprawdzamy, z jakim kodekiem mamy w tym smartfonie do czynienia. W tym wypadku jest to SBC, czyli podstawowy kodek, co za tym idzie jakość dźwięku również będzie podstawowa. Szukaj w takim razie słuchawek z takim samym kodekiem. Nie spodziewaj się więc cudów na słuchawkach Bluetooth i nie przepłacaj. Otrzymasz raczej dość podstawową jakość dźwięku. Maksymalna prędkość transferu w tym wypadku to 320 kilobitów na sekundę. A jeśli na przykład miałbyś w posiadaniu smartfon LG V40, możesz być pewien, że jakość dźwięku na Twoich nowych słuchawkach Bluetooth będzie bardzo wysoka. Kodeki takie jak AAC czy aptX HD, czyli przesyłanie dźwięku wysokiej rozdzielczości z maksymalną szybkością transferu 576 kilobitów na sekundę, gwarantują wysoką jakość dźwięku na słuchawkach Bluetooth. Na dzień dzisiejszy więc wystarczy poszukać smartfona obsługującego kodeki AAC, aptX HD lub LDAC.
czyli równie świetny kodek firmy Sony, oraz dobrać słuchawki z tym samym kodekiem, aby cieszyć się jak najlepszą jakością dźwięku. Bardzo jestem ciekaw, których Wy używacie najczęściej słuchawek. Czy daliście się ponieść tej modzie na słuchawki Bluetooth, czy może jednak używacie tych klasycznych słuchaweczek z kablami. Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem, subujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i bardzo ważna rzecz, klikajcie dzwonek, bo tylko wtedy będą Wam przychodzić powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.